Umrzeć? Tego się nie robi kotu. Bo co ma począć kot w pustym mieszkaniu? Wdrapywać się na ściany, ocierać między meblami. Nic niby tu nie zmienione, a jednak pozamieniane. Niby nie przesunięte, a jednak porozsuwane. I wieczorami lampa już nie świeci. Słychać kroki na schodach, ale to nie te. Ręka, co kładzie rybę na talerzyk, także nie ta, co kładła. Coś się tu nie zaczyna o swojej zwykłej porze. Coś się tu nie odbywa, jak powinno. Ktoś tutaj był i był, a potem nagle zniknął i uporczywie go nie ma. Do wszystkich szaf się zajrzało, przez półki przebiegło, wcisnęło się pod dywan i sprawdziło. Nawet złamało zakaz i rozrzuciło papiery. Co więcej jest do zrobienia? Spać i czekać. Niech no on tylko wróci, niech no się pokaże. Już on się dowie, że tak z kotem nie można. Będzie się szło w jego stronę, jakby się wcale nie chciało. Pomalutku, na bardzo obrażonych łapach. O żadnych skoków, pisków na początek. I drugi Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego, Strasna zaba. Wiersz dla sepleniących. Pewna pani na Marszałkowskiej kupowała synkę z groszkiem w towarzystwie swego męża, ponurego draba. Wychodzą ze sklepu, pani w sloch, ksyk i lament. Mężu, och, och, popatrz, popatrz, jaka strasna zaba! Mąż był wyższy urzędnik. Przetarł mgłę w okularze i mówi. Rzeczywiście coś skace po trotuarze, czy to zaba, czy też nie. W każdym razie ja tym zainteresuję się. Zaraz zadzwonię do Cesława, a Cesław niech zadzwoni do Symona. Nie wypada, żeby Warszawa była na takie coś narażona. Dzwonili, dzwonili i po trzech latach wreszcie schwytano zabę koło Nowego Świata. A żeby sprawa zaby nie odesła mglistość, urządzono historyczną uroczystość. Ustawiono trybuny, spędzono tłumy strzelców i federastów, słowem całe miasto. Potem na trybunę weszła wysoka figura i kiedy odgrzmiały wszystkie hurra, wysoka figura rzecze tak. Wspólnym wysiłkiem rządu i społeczeństwa pozbyliśmy się zabiego bezeceństwa. Panowie do góry głowy i syje, a społeczeństwo rzeczywiście dobrze, że tę zabę złapaliście. Wszyscy pse to zawołajmy, niech żyje!